Poniedziałek, dwudziestego trzeciego maja, Łukasz Sowiński. Zaczynamy informacje. Najważniejsze tematy dnia. Wciąż nie ustalono przyczyn zgonu Mateja Feriana.
Wykonana w dniu dzisiejszym sekcja sądowo-lekarska wykluczyłaby na ciele zmarłego ujawniono jakiekolwiek obrażenia ciała zewnętrzne czy też wewnętrzne. Takich obrażeń biegły nie stwierdził.
Tragiczny weekend na lubuskich drogach.
Faktem jest, że po zderzeniu czołowym busa i samochodu ciężarowego tira dwie osoby poniosły śmierć.
Na co województwo wyda dodatkowe dwieście milionów złotych?
Na grunt lubuski trafiło dodatkowo pięćdziesiąt jeden milionów dwieście dwa tysiące euro.
Matej Ferian, były zawodnik Stali Gorzów, nie żyje. Zwłoki trzydziestoczteroletniego żużlowca odnalezione zostały w samochodzie zaparkowanym w podziemnym garażu budynku, w którym mieszkał. Prokuratura wykluczyła wstępnie działanie osób trzecich, jednak dokładną przyczynę zgonu będzie można określić po przeprowadzeniu badań histopatologicznych.
Informacja ta trafiła do policji w niedzielę nad ranem. Ciało nieżyjącego zawodnika odnaleziono w budynku, w którym mieszkał. Znajdowało się w samochodzie zaparkowanym na podziemnej kondygnacji garażowej. Tam w niedzielę pracowali, pracował prokurator, pracowali policjanci, również na miejsce został wezwany lekarz patomorfolog. Te pierwsze czynności nie dały odpowiedzi co do przyczyny śmierci Mateja Feriana. Będziemy czekać na kolejne ustalenia.
Wykonana w dniu dzisiejszym sekcja sądowo-lekarska wykluczyłaby na ciele zmarłego ujawniono jakiekolwiek obrażenia ciała zewnętrzne czy też wewnętrzne. Takich obrażeń biegły nie stwierdził. Niemniej jednak biegły zastrzegł wydanie ostatecznej opinii w sprawie przyczyny zgonu Mateja F. od wyników badań histopatologicznych, które zostaną wykonane w laboratorium. Dopiero wówczas będziemy mogli ostatecznie poinformować Państwa o przyczynie zgonu. Przede wszystkim najistotniejszym dowodem jest ciało zmarłego. To z tego ciała zabezpiecza się materiały do badań histopatologicznych, takich jak krew, mocz, ewentualnie próbki organów wewnętrznych. I dopiero po dokonaniu szczegółowych badań tych organów biegły będzie w stanie udzielić ostateczną odpowiedź na temat przyczyny jego zgonu. Przeprowadzone przez biegłego badania histopatologiczne pozwolą na uzyskanie odpowiedzi na pytanie, czy osoba, która poniosła śmierć, zażywała wcześniej jakieś leki, przyjmowała jakieś substancje i to wszystko jest widoczne w obrazie, który jest wykonany przez biegłego.
W wyniku zderzenia busa z tirem zginęły dwie osoby. Zdarzenie miało miejsce na obwodnicy Międzyrzecza. Kilka minut później doszło do tragedii w Trzcielu. Z poważnym urazem kręgosłupa do szpitala trafiła trzynastoletnia dziewczynka. W miniony weekend na lubuskich drogach miały miejsce dwa groźne wypadki.
Do tych najpoważniejszych wypadków dochodzi na głównych szlakach, na drogach krajowych i chyba taka reguła towarzyszyła zdarzeniom z ostatniego weekendu. Do poważnych wypadków doszło zarówno na dwójce, jak i na trójce. Najbardziej Tragiczne wydarzenie to wypadek z obwodnicy Międzyrzecza. Doszło do niego, to bardzo kuriozalne, wczesnym rankiem w niedzielę, w czasie, kiedy praktycznie nie ma żadnego ruchu, kiedy na drogach jest bardzo spokojnie. Być może w tym przypadku powodem tego zdarzenia była sytuacja związana z zaśnięciem kierowcy. Będziemy to oczywiście ustalać, będziemy to sprawdzać. Faktem jest, że po zderzeniu czołowym busa i samochodu ciężarowego tira dwie osoby poniosły śmierć. Co ciekawe, niecałe dziesięć minut później, dwadzieścia kilometrów dalej w Trzcielu, mieliśmy podobną sytuację. Tutaj kierujący Mercedesem, auto było zarejestrowane na brytyjskich numerach rejestracyjnych z kierownicą po prawej stronie, zjechał na środek jezdni. Najpierw samochód odbił się od boku jednego z tirów, a następnie kierowca drugiego tira, widząc tą całą sytuację, no podjął moim zdaniem bardzo rozważną decyzję o tym, aby samochodem zjechać do rowu, ugrzązł w tym rowie, ale być może dzięki takiej decyzji uratował życie osób jadących Mercedesem. Nie mówię tutaj o całkowitym szczęściu, bo niestety pasażerka tego auta, trzynastoletnia dziewczynka, została odwieziona do szpitala, stwierdzono uraz kręgosłupa, ale na pewno sytuacja zakończyłaby się bardziej tragicznie, bo wiele bardziej tragicznie, gdyby nie taka reakcja ze strony widzącego tą sytuację kierowcy. Analizujemy przyczyny tych wypadków. W naszym takim mniemaniu są wypadki, na które możemy mieć bardzo duży wpływ, możemy oceniać tą sytuację dużo wcześniej, reagować, podejmować pewne działania, ale są też wypadki, które, do których dochodzi i nie potrafimy odpowiedzieć, co jest ich przyczyną. Być może właśnie w takiej sytuacji zmęczenie kierowcy, być może to, że kierowcy nad ranem tracą tą właściwą percepcję, zachowują się niestety w sposób inny, powoduje, że dochodzi do tego typu sytuacji. Przestrzegam zatem przed wyjazdami daleko w drogę bez wypoczynku, przed jazdą właśnie wczesnym rankiem, kiedy jesteśmy zmęczeni, kiedy odczuwamy właśnie zmęczenie.
Marszałek województwa lubuskiego Elżbieta Polak, lubuscy samorządowcy i przedsiębiorcy rozmawiali o szczegółach wdrażania środków, które region uzyskał w ramach bonusa za dobrą realizację regionalnego programu operacyjnego. Przypomnijmy, mamy do rozdysponowania dwieście milionów złotych. Gościem spotkania był podsekretarz stanu w Ministerstwie Rozwoju Regionalnego Waldemar Sługocki.
Województwo lubuskie nieźle wypadło, doskonale wypadło, bo zajęło drugie miejsce, czyli to jest miejsce, które spowodowało, że na grunt lubuski trafiło dodatkowo pięćdziesiąt jeden milionów dwieście dwa tysiące euro. Jak to się stało? Decydowało przede wszystkim kryterium dopuszczające, czyli takie kryterium, które, które mówiło, że każdy z regionów musi wydać co najmniej dwadzieścia procent wartości swego programu, aby móc w ogóle konkurować w podziale dodatkowych środków z tak zwanej rezerwy wykonania. Ale oprócz tego liczyła się także liczba zawartych umów, na jaką kwotę oraz kryteria tak zwane lizbońskie.
Na poprawę infrastruktury transportowej w naszym regionie przeznaczyliśmy najwięcej środków finansowych, sześćdziesiąt milionów złotych, dwadzieścia milionów na drogi o znaczeniu regionalnym, zjazdy z autostrady A dwa, dwadzieścia milionów na Zakup szynobusów na poprawę taboru kolejowego i na rozbudowę portu lotniczego dwadzieścia milionów złotych.
Obok pieniędzy z Krajowej Rezerwy Wykonania Polska otrzymała sześćset trzydzieści cztery miliony euro za bardzo dobry wynik gospodarczy, za to, że byliśmy tą tak zwaną zieloną wyspą i dwadzieścia trzy procent z tej kwoty trafiło do regionów, a do województwa lubuskiego kwota blisko cztery miliony euro, czyli per saldo Krajowa Rezerwa Wykonania plus dostosowanie techniczne spowodowało, że do województwa lubuskiego trafiło blisko pięćdziesiąt pięć milionów euro.
W działaniu jeden dwa jest to tworzenie obszarów aktywności gospodarczej i promocja gospodarcza piętnaście milionów złotych i również w dwójce też na poprawę naszego poten-, wzmocnienie naszego potencjału w zakresie przedsiębiorczości dla mikroprzedsiębiorców, małych i średnich przedsiębiorstw po dwadzieścia milionów złotych.
Chcę powiedzieć dla porównania, że jest to prawie tyle, ile województwo lubuskie miało w latach dwa tysiące cztery dwa tysiące sześć, ponieważ lubuskie w tym czasie dysponowało kwotą sześćdziesięciu trzech milionów euro w ramach Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego.
Oby tylko te pieniądze zostały dobrze wydane. A teraz przechodzimy dalej. Dwóch tysięcy uczestników z terenu całego województwa lubuskiego spodziewają się działacze Solidarności na środowej manifestacji pod hasłem Polityka wasza, bieda nasza. Pochód przejdzie z placu targowego pod Urząd Wojewódzki, gdzie odbędzie się pikieta w sprawie poprawy warunków życia. Najważniejsze postulaty związkowców to obniżenie cen, zwiększenie środków na walkę z bezrobociem i pomoc społeczną oraz podniesienie płacy minimalnej.
W środę w Gorzowie, podobnie jak w innych szesnastu miastach wojewódzkich w kraju, odbędzie się manifestacja w ramach ogólnopolskiej akcji protestacyjnej N S Z Z Solidarność. Powiemy głośno stop nieludzkiej polityce rządu premiera Donalda Tuska, tak ją bynajmniej określamy.
Mówimy o, o zniesieniu, czy przepraszam, o obniżeniu czasowym akcyzy na paliwo, co na pewno w dużej części spowodowałoby przynajmniej nie, nie powodowanie wzrostu cen artykułów dnia codziennego. Kolejna sprawa to od tego roku obniżyły się drastycznie środki na przeciwdziałanie bezrobociu i wszystkie urzędy powiatowe naszego województwa bardzo to odczuły, a nasze województwo, jak Państwo wiecie, uchodzi, do, uchodzi za jedno z tych, w których bezrobocie jest najwyższe w kraju.
Zbieramy się od godziny dwunastej trzydzieści w środę na placu targowym przy ulicy Przemysłowej. Rozpoczynamy o godzinie trzynastej, o godzinie trzynastej piętnaście rusza manifestacja. Jej trasa będzie przebiegać ulicą Przemysłową.
Rondem będziemy przechodzić przez Rondo Świętego Jerzego, przez Most Staromiejski, ulicą Chrobrego, przy katedrze Kinie Słońce, ulicą Mieszka Pierwszego. Manifestacja zakończy się przy ulicy Jagiellończyka, przed siedzibą Lubuskiego Urzędu Wojewódzkiego, gdzie zorganizujemy pikietę.
Pomoc społeczna to jest kolejny postulat, zresztą od lat właściwie nie, nie, niesłuchany, nie wiem, w ostatnie lata to właściwie to się wiąże razem i, i pomoc społeczna, i polityka prorodzinna, żeby płaca minimalna była pięćdziesiąt procent, udziałem pięćdziesięcioprocentowym w średniej płacy krajowej. Informuje społeczeństwo, że zaczyna odczuwać sam, sam jako organizacja, jako związek zawodowy, jako centrala zdecydowanej presji i przeciwdziałania organizowaniu się w związek.
Pod takimi postulatami zapewne każdy z nas by się podpisał. No zobaczymy, jak to się skończy. Kończą się problemy z kupieniem biletu na przejazdy autobusowe M Z K po zamknięciu punktów sprzedaży. Z ulgą odetchną też kierowcy, którzy do tej pory prowadzili ich sprzedaż w godzinach wieczornych i nocnych. Nabycie biletu za pomocą uruchomionych dziś automatów nie powinno sprawić podróżnym większych trudności.
Pierwszy krok to jest wybór, czy bilet ma być biletem już skasowanym, czy biletem do skasowania. Kolejny krok, wybór rodzaju biletu. I to jest, czy bilet jest na linie miejskie, podmiejskie, czy bilet jest, ma być biletem dobowym. Wybieramy bilet na linie miejskie ulgowy. Kolejny krok to jest wybór ilości biletów. Jednorazowo możemy kupić od jednego do dziewięciu biletów. I następnie wrzucamy monety. I oczekujemy na wydruk biletu. Po chwili bilet zostanie wydrukowany. Automat wyda resztę.
Jak na początku to każdy, każdy może mieć jakiś kłopot, ale mamy film instruktażowy na naszej stronie internetowej. Z boku jest taka mini instrukcja korzystania z tego automatu. Tam jest pięć kroków, które należy zrobić i nie ma kłopotu. Może czasami też się pomylić i kupić bilet skasowany, a miał zamiar kupić bilet nieskasowany, na to trzeba zwrócić uwagę, no ale sądzę, że po krótkim czasie już nie będzie problemu.
Od wczesnych godzin porannych te automaty biletowe już działają, no i oczywiście też sprzedają pierwsze bilety. Podróżny nie będzie musiał martwić się o to, czy kiosk jest jeszcze na przystanku otwarty, czy jest już godzina osiemnasta i kierowca sprzeda tej osobie ten bilet. Także tutaj dostępność do biletów będzie dwadzieścia cztery godziny na dobę.
W tym automacie jeszcze jest informacja na temat cennika, kontaktów w zakresie różnych problemów z naszą firmą, przepisów porządkowych, także wykorzystujemy go również do innych celów. Koszt samych automatów to jest około trzech milionów złotych, to jest sto dwadzieścia automatów, które wyposażone są wszystkie autobusy, tramwaje.
I tak szczerze mówiąc, to jest bardzo dobry wydatek, jak słyszę czasami od internautów o tym, że dobrze wprowadzić kartę miejską, czy takie inne nowinki, to powiem tak, że my idziemy w trochę innym kierunku, poprawiamy to, co jest istotne dla pasażera, czy to jest wiata przystankowa, to jest nowoczesny autobus, to jest ułatwienie podróżowania w sensie wygody, w sensie zakupu biletów, a dalsza kwestia, czyli tych elementów, które poprawiają gdyby sam wizerunek, no to jest dalsza, dalsza sprawa.
Podróżowanie miejskimi środkami komunikacji staje się coraz bardziej przyjemne i wygodne, do czego Państwa zachęcam. O Orlika i boisko do plażowej piłki siatkowej wzbogaci się podstawówka numer cztery w Gorzowie. Na Orliku grają już pierwsi mali piłkarze. Od pierwszego czerwca zajęcia będzie prowadził tu animator. Inwestycja kosztowała milion dwieście tysięcy złotych. W Gorzowie są już trzy Orliki. Cieszą się uczniowie i mieszkańcy miasta, ale dyrektorzy placówek mają trudne zadanie. Okazuje się bowiem, że utrzymanie boiska ze sztucznej trawy jest bardzo kłopotliwe.
Boisko Orlik przy Szkole Podstawowej numer cztery. Jest to trzecie boisko, które powstało w Gorzowie w ramach rządowego programu Moje Boisko Orlik. I w tym przypadku, jeżeli chodzi o Kobylogórską, wydaliśmy ponad milion dwieście tysięcy złotych, z czego pięćset tysięcy pozyskaliśmy z Ministerstwa Sportu i Turystyki oraz dziesięć tysięcy z Urzędu Marszałkowskiego. Boiska Orlik znajdują się również przy Zespole Szkół Technicznych i Ogólnokształcących, jak i również przy Zespole Szkół numer trzynaście.
Tu przychodzą i dzieci malutkie, zorganizowane grupy, i piłkarki nożne T K K F-u chyba, jakieś grupy młodzieżowe i grupy starszych, i grupy starszej i młodzieży i oczywiście nawet osób dorosłych. Także praktycznie rzecz biorąc boisko trawiaste, sztuczną trawą Orlika jest non-stop okupowane.
Miasto Gorzów weźmie udział w projekcie budowy boisk do piłki plażowej i siatkowej. Taki program prowadzi Urząd Marszałkowski w Zielonej Górze. Wydział Integracji Europejskiej przygotował wniosek, który dotyczy budowy boiska przy Szkole Podstawowej numer cztery przy ulicy Kobylogórskiej. W ramach projektu można pozyskać sześć tysięcy złotych na budowę boiska do piłki plażowej siatkowej.
Biega się po tym tartanie i po tym boisku, no, no rewelacyjnie. Także dla dzieci to jest olbrzymia frajda, dla dyrektora jest to olbrzymia odpowiedzialność. Potrzebne specjalne szczotki, urządzenia, które normalnie cały czas utrzymują ten włos do góry, bo można go tak zaklepać, że w pewnym momencie zrobi się jedno wielkie klepisko. Wspaniała rzecz, tylko naprawdę no, są potrzebne dodatkowe środki, żeby to upilnować.
Tuż po informacjach rozmowy przy kawie, a w studio jest już Krzysztof Bąk i jego gość.
Pani marszałek jest już z nami w studio. Za chwilę porozmawiamy generalnie o województwie lubuskim i o problemach, a także o korzyściach. Zapraszam po informacjach.
W poniedziałkowym wydaniu informacji to już wszystko. Ja dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam jeszcze na jutrzejsze wydanie informacji o siedemnastej piętnaście. Życzę miłego i spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.